Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor programu.
Czwarty dzień Abu Dhabi Desert Challenge liczył 256 km. Za sprawą wysokiej temperatury panującej na pustyni wydmy stały się miękkie. Z jednej strony poprawiało to komfort lądowań podczas skoków, z drugiej zaś łatwo było się na nich zakopać. Niestety taka przygoda przytrafiła się załodze Dąbrowski-Czachor.
Nie było dzisiaj mi łatwo. Chciałem jechać w miarę dobrze, ale jednak nie ustrzegłem się dwóch błędów.
Kto wtedy odkopuje rajdówkę?
Ja wychodzę z samochodu i muszę odkopać samochód.
Na szczęście Jacek Czachor tylko dwukrotnie dzisiaj zamienił rajdowe notatki na szpadel. Marek był zadowolony, że dotarł szczęśliwie do mety.
Ja się cieszę, że jestem na mecie, że dojechaliśmy, że nic dzisiaj się większego nie wydarzyło.
Mimo przygód Dąbrowski-Czachor uzyskują na odcinku bardzo dobry trzeci czas przejazdu. Adam Małysz tym razem popisał się bezbłędną jazdą, zajmując drugie miejsce na odcinku. Jednak podkreśla, że nie było łatwo.
Ciężki bardzo odcinek, ale myślę, że bardzo dla nas pozytywny.
Widać, że nauka nie idzie w las. Doświadczenie zebrane podczas dwóch poprzednich etapów zaczyna procentować.
Dzisiaj mieliśmy chyba dobry dzień, ani raz nie zakopałem się, jechałem dobrym tempem.
Po trzech etapach w kategorii samochodów nadal prowadzi Rosjanin Władimir Wasiliew, który zaliczył ponownie etapowe zwycięstwo. W klasyfikacji generalnej rajdu Marek z Jackiem obronili drugie miejsce, a Adam Małysz utrzymał trzecie. Trochę słabiej wypadł dzisiaj motocyklista Akademii ORLEN Team Kuba Piątek. Kuba na odcinku zajął 13. miejsce i w klasyfikacji rajdu spadł na 12. pozycję. Wśród motocyklistów swoje pierwsze etapowe zwycięstwo odniósł Hiszpan Joan Barreda Bort. Drugi linię mety przekroczył Portugalczyk Paulo Gonçalves, a trzeci był Brytyjczyk Sam Sunderland. Przewaga Brytyjczyka na mecie nad czwartym Markiem Komą wynosiła 30 sekund. To wystarczyło, by Anglik odzyskał pozycję lidera. Jutro przedostatni dzień zmagań na pustyni Rub al-Khali.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor programu.